Żeby to można arcydzieło dłutem wyprowadzić z grubych brył i żeby dłuto nie zgrzytnęło, nim młot je ustawnie bił a bił, żeby to tchem samym harmonii można było kręcić wozów oś i bez skrzypnięcia wstecz ironii, żeby się udało zrobić coś. Och, jakże spałby sobie człowiek wyższy nad skargi ustawiczne. Lecz cóż, gdy jeszcze i u powiek rozsiędą się sny ironiczne. Uczucie zwiedza bez ironii szlaki bite cudzym cierpieniem. Lecz kto był pierwej, tam wie o niej, że jest koniecznym bytu cieniem. Ty myślisz może, że wiek złoty bez walk sam przyjdzie do ludzkości. A gdzież powiodą pierw te cnoty, od których cofa strach śmieszności.